Jak usunąć konto Google ze swojego telefonu? W dzisiejszym filmiku pokażę Ci, jak trwale usunąć konto Google albo jak na przykład wylogować się z tego konta na swoim telefonie, jeżeli nie chcecie usuwać konto Google, a chcecie tylko wylogować się z konta Google na swoim telefonie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału Przydatne Rzeczy, to zasubskrybujcie, a my zaczynamy. I najpierw pokażę Wam sposób, jak usunąć konto Google trwale, czyli że nie będziecie mieli dostęp już do tego konta, po prostu na zawsze go usuniecie. Żeby to zrobić, wchodzimy do ustawień naszego telefonu, zjeżdżamy na sam dół i szukamy zakładki Google. Przechodzimy na tą zakładkę i dalej tutaj będzie taki niebieski przycisk Zarządzaj kontem Google. Wchodzimy tutaj. Dalej musimy znaleźć dane i prywatność. Klikamy dane i prywatność i tutaj zjeżdżamy na sam dół. I tu będzie usuwanie konta Google. Usuń całe swoje konto i wszystkie dane. Klikamy na to. Dalej podajemy swoje hasło. Hasło do konta. OK. I teraz klikamy dalej. Tutaj będzie napisane, co stracimy, kiedy usuniemy to konto. Czyli stracimy Gmail, Google, YouTube, aplikację Google Play. W sensie, że nie będziemy mogli korzystać z Gmailu używając tego konta. Jasne, że możemy zalogować się do Gmaila z innego konta. Tak samo YouTube, tak samo Google Play. Tutaj klikamy, że nadal odpowiadam za wszelkie obciążenia wynikające ze wszystkich oczekujących transakcji finansowych. I tutaj potwierdzamy, że tak, chcę trwale usunąć to konto Google i wszystkie znajdujące się na nim dane. Klikamy i klikamy niebieski przycisk Usuń konto. Po tym konto zostanie trwale usunięte. A teraz pokażę Wam, jak usunąć konto Google, ale żeby nie usuwać samego konta Google trwale, a tylko usunąć konto Google z konkretnego telefonu, czyli wylogować się z konta Google na konkretnym telefonie. Nadal będziecie mieli dostęp do tego konta, ale nie będziecie korzystać z tego konta na konkretnym telefonie. Jak na przykład chcecie sprzedać telefon lub zmienić konto Google w telefonie, wtedy ten sposób będzie aktualny. Żeby to zrobić, to wchodzimy do ustawień naszego telefonu. Dalej zjeżdżamy troszeczkę na dół i tutaj szukamy zakładki konta. Przechodzę tutaj i tutaj wszystkie wasze konta, e, które są na telefonie. To Facebook, Messenger, WhatsApp i szukamy tutaj konto Google, nasze konto Google, klikamy na niego i, i tu będzie przycisk usuń konto. Ale to znaczy, że usuniemy konto tylko z tego telefonu, a nie trwale usuniemy nasze konto Google, czyli nadal będzie można zalogować się do tego konta Google na laptopie lub na innym urządzeniu lub nawet na tym samym telefonie można znowu będzie na to konto zalogować się. Klikamy usuń konto. Dalej potwierdzamy, że chcemy usunąć swoje konto.
Znowu potwierdzamy to. Dalej się musimy potwierdzić, przekładając palec. OK. I już konto Google zostało usunięte z naszego telefonu. I teraz zobaczcie. Wchodzę do ustawień, dalej klikam e, zakładkę Google. I tu będzie już zaloguj się na swoje konto Google. I teraz, żeby zalogować się na nowe konto Google, albo nawet zalogować się na to samo, na to samo konto, które przed chwilą usunęliśmy, to klikamy zaloguj się na konto Google. Podajemy swoje dane i możemy zalogować się na, na konto Google na tym telefonie. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli filmik Ci pomógł, okazał się przydatny, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzach, na jaki temat chciałbyś zobaczyć kolejny filmik. Dzięki za oglądanie. Hej!